Cześć, Jarek Łuczak, firma Abart Wrocław. Dziś przedstawię Wam najnowszego Hyundai'a i30 w wersji kombi z trzycylindrowym silnikiem o pojemności 1.0 turbo. Co z nim zrobiliśmy? Zagazowaliśmy. Chcecie zobaczyć jak? Zapraszam do oglądania. Mniej więcej 50 lat temu w Bielsku Białej powstała fabryka samochodów małolitrażowych. Produkowano tam małe Fiaty, które miały silniki o pojemności 0,6 litra. To jaki dzisiaj mamy downsizing? Hyundai i30 ma silnik 1.0 i to jest mały, mały litraż? Nie, to jest prawie dwa razy większy niż miał Maluch. Ale samochód jest dwa razy większy od tamtego Malucha. Moc ma 6 razy większą, bo ma 120 koni, a Maluch miał ich 24. Tutaj mamy 3 cylindry, Maluch miał tylko 2. Ten samochód ma dość niską kulturę pracy, jeżeli chodzi o odczucia kierowcy, ale moc i moment obrotowy w zupełności wystarczający, żeby tym samochodem się bezpiecznie przemieszczać. Jednak klientowi było ciut za drogo. Mimo że tylko 1.0, mimo że 3 cylindry, to mi podczas 30 km jazdy komputer pokładowy pokazał 8 litrów średnio. Jeżeli klient ma zamiar robić nim 200-300 km dziennie, to wydawałby na to paliwo całkiem sporo, bo 8 litrów po 6,50 to wychodzi jakieś 50, prawie 60 zł, 55 zł za każde 100 km. No to i tak jest całkiem sporo, bo jakby jeździł 300 km dziennie, to wychodzi jakieś 160 zł za każdy dzień jazdy na benzynie. Gazu będzie palił około 9 litrów plus pół do litra benzyny, w zależności od tego, jak często będzie odpalał zimny silnik, ale nie da się odpalać silnika zimnego wiele razy w ciągu dnia, jeżeli robimy 300 km. To się odpali go raz i będzie jeździł cały czas na gazie i wtedy będzie to spalanie bliżej pół litra niż litr. To chyba opłaca się jeździć na gazie. Zamiast 8 litrów tankować 9 litrów gazu plus pół litra benzyny. A jeżeli chcielibyście wiedzieć, jak szybko Wam się to zwróci, to musielibyście znać cenę instalacji gazowej. Żeby poznać cenę instalacji gazowej, to musicie wejść na naszą stronę internetową, do której link macie tutaj w opisie, a tu widzicie formularz, po wypełnieniu którego dowiecie się, ile kosztuje instalacja gazowa BRC Sequent Maestro, którą właśnie nam przywieźli tutaj nasi przedstawiciele z hurtowni we Wrocławiu. Oczywiście przywieźli następną instalację gazową, a tutaj zamontowaliśmy BRC Sequent Maestro, dzięki której właśnie ten silnik będzie palił tak mało benzyny, a jej podzespoły widzimy tutaj. Listwa wtryskowa trzycylindrowa, reduktor marki Prince, filtr fazy lotnej, sterownik schowaliśmy gdzieś tam chyba, nie wiem gdzie, jest tak wielki, że trudno go jest schować, ale jakoś naszemu mechanikowi udało się to schować. Tu mamy za to bezpieczniki i złącze diagnostyczne, do którego się podłączamy i stąd twierdzę, że ten sterownik może być gdzieś tu, ale może być również gdzieś tam głęboko schowany pod akumulatorem. Ale to nie jest istotne, bo istotne jest to, że możemy się podłączyć do złącza diagnostycznego, które umożliwia nam jakieś tam drobne zmiany w tym oprogramowaniu, bo ten samochód, ta instalacja gazowa ma prawie że sztywne oprogramowanie, którego nie możemy zmieniać, a jedynie producent może to zmieniać ze względu na homologację R115, która niedługo w Polsce również zacznie obowiązywać, a w tej chwili obowiązuje w Słowacji, w Norwegii i w Niemczech oczywiście. Tyle, jeżeli chodzi o to, co pod maską, a teraz zapraszam Was do środka, gdzie pokażę Wam, jak wygląda środek najnowszego Hyundai'a i30. Tak wygląda z profilu, a tak wygląda wewnątrz. Całkiem ładnie, ale jak już pewnie wiecie z innych moich filmików, taki rodzaj tego wyświetlacza to nie za bardzo mi się podoba i ja wolałbym, żeby to było ładnie zabudowane, a nie nadstawione jak telewizor na szafce nocnej. Bardzo ładny za to panel od klimatyzacji, czytelny, wszystko jest jak na dłoni, w niczym się człowiek nie pomyli, a jak 2 dni pojeździ, to już wszystko będzie mógł robić po omacku, bo wszystko jest naprawdę bardzo fajnie dostępne. Kierownica mogła być lepsza, ale czego chcemy? To jest silnik 1.0, to nie jest żaden sportowy samochód, a i tak jest nieźle wyposażony, bo ma grzanie kierownicy, ma grzanie foteli, ma naprawdę bardzo sporo rzeczy takich z komfortu. Nie jest to, prawda, jakiś top, ale w zupełności wystarczający. Tutaj zamontowaliśmy przełącznik benzyna-gaz, dzięki któremu będziemy wiedzieli, na czym jedziemy. W tej chwili, mimo że silnik jest zimny, zobaczcie, mamy poniżej 50 stopni, jeszcze nawet nie ruszyła nam wskazówka od temperatury, a silnik pracuje już na gazie. Dzisiaj rano, jak go objeżdżałem, to mniej więcej po 1100 metrach już jechał na gazie. I te cztery diody pokazują nam, tak jak Wam mówiłem, stopień napełnienia zbiornika gazowego, który zmieściliśmy pod pokrywą w bagażniku. I30 SW albo CW, zależy od tego, na jaki kraj jest produkowany, ma całkiem sporych rozmiarów bagażnik. Myślę, że tu jest z 600 litrów spokojnie. A pod podłogą tego bagażnika zmieściliśmy zbiornik. On tutaj ma trzy różne części tego bagażnika, a w środkowej zmieściliśmy zbiornik o pojemności 55 litrów brutto. Na ile nam to wystarczy? Zatankujemy do niego około 45 litrów gazu. Przy spalaniu 9 litrów powinno to starczyć spokojnie na 500 km, a jakby pojechać w trasie, to myślę, że nawet więcej. A po przejechaniu tych 500 km jedziemy na stację i tankujemy sobie gazik za pośrednictwem wlewu gazu pełnego, który jest pod klapką wlewu benzyny. Nie musimy wkładać żadnych przejściówek, żadnych adapterów i możemy sobie tankować. Jak Wam się Podoba jazda małolitrażowym Hyundaiem i30 SW 1.0 Turbo? Dla mnie może być. Zobaczymy, jak długo ten silnik będzie sobie radził na gazie. Będzie jeździł głównie po mieście z małymi prędkościami, tak więc raczej luzy zaworowe nie będą zbyt szybko do regulacji, bo są tutaj luzy regulowane mechanicznie, nie ma hydrauliki, tak więc trzeba to co jakiś czas kontrolować. A jak Wam się podoba ten film? Jeżeli ok, to kciuk w górę i zapraszam na nasz kanał częściej, koniecznie z subskrypcją, byście byli na bieżąco w temacie alternatywnych źródeł nowoczesnych, małolitrażowych samochodów z instalacjami gazowymi. Tymczasem do zobaczenia przy kolejnych realizacjach. Po subskrypcji oczywiście. Ciao.